To był wyjątkowy moment. Mała dziewczynka oddaje swoje długie, naturalne włosy. Dla wielu to tylko włosy, dla nas to piękno i odwaga. A ty? Pozwoliłabyś swojej córce na taki krok? Zostaw komentarz, chcę poznać twoje zdanie. Skupuję naturalne włosy. Jasne, zdrowe. Minimum czterdzieści pięć centymetrów. Napisz do mnie, jeśli twoje dziecko ma długie włosy. Płacę uczciwie.